Witajcie kochani na kanale Tom Guide Krakow. Dzisiejszym tematem są dębniki, nieznane zakątki Dębnik, które Wam uprzystępnię. A teraz jestem na skrzyżowaniu tutaj ulicy Barskiej i Madalińskiego i ta kapliczka to właśnie w czasach austriackich miała być przekształcona na areszt i jesteśmy tuż te, przy dużej kolejce za chlebem. Popatrzmy, zaskoczyło mnie to o poranku. Jest niedziela rano i olbrzymia długi ogonek ludzi stojących za chlebem. Średniowieczna nazwa Dębniki pochodzi od osób zajmujących się dębieniem, czyli garbowaniem skór. I tutaj taki oto dyrektor przy ulicy Zduńskiej osiemnaście mieszkał właśnie zakładów garbarskich. Jesteśmy przy ulicy Zduńskiej, czyli kolejne zakłady, które tutaj się mieściły, to zakłady kaflarskie. Zaraz zobaczymy o lepszej okazałości dawne zakłady kafli. Teraz Wam o wiele lepiej zlokalizować, gdzie się znajdujemy. Właśnie na zachód od Wawelu widzimy wieżę katedry wawelskiej i zakłady dawne Niedźwiedzki i Spółka, zakłady kaflarskie. Wyobraźmy sobie, że zaraz pod uschyłku monarchii austro-węgierskiej w czterech kolorach przyozdobiono Zamek Królewski na Wawelu. Zielonym, żółtym, czyli barwy sarmackie, białym i niebieskim, barwy Krakowa, flagi Krakowa. I to się nie spodobało, okazuje się, to był projekt Zygmunta Händla. Firma Niedźwiedzki Spółka musiała ściągnąć te kafle. Szkoda, bo to było niezwykle malownicze. Wyobraźmy sobie te wirujące w czterech barwach farby dachu Zamku Królewskiego. Potem przekształcono te zakłady Niedźwiedzki Spółka na zakład oczyszczania miasta i po dziś dzień widzimy jakaś automyjnia, ta część, więc to jest ulica Barska w Dębnikach. Widzimy też orła, który przypomina o dawnej wspaniałej świetności tego miejsca. Te kafle, zakłady były bardzo popularne w całym świecie. Centrum kongresowe, które widzimy przed nami, leży na dawnym cmentarzysku siedemnastego wieku. W czasie wykopalisk znaleziono fragmenty medalików, krzyżyków. Zaraz się zbliżymy do słynnej kapliczki Dębników. I tu oto kapliczka na granicy z Ludwinowem. W środku właśnie ten majstersztyk Niedźwiedzki Spółka, Antoni z Padwy. A tu dla lepszej orientacji Centrum Kongresowe i w tle Wawel po drugiej stronie Wisły, rowerostrada.
Jestem teraz w sercu Dębnik, blisko rynku, ulica Konfederacka. Widzimy charakterystyczną wieżę kościoła dębnickiego. Wielki architekt Wacław Krzyżanowski powiedział, że ten kościół ma ostrzec Dębniki przed wo- wojną, ogniem bądź wodą, inną zarazą. Tu w cieniu możemy tego kościoła, tej wieży spożyć wspaniałe różne dania kuchni francuskiej, jak również rose pamplemousse, czyli wino z nutką grejpfruta. Bardzo zaciszne, spokojne miejsce do tajnych dyskusji.
Dzień dobry bardzo, zapraszamy serdecznie do naszej restauracji Voilà, co znaczy po francusku e, proszę bardzo, więc e, serdecznie zapraszamy.
Jestem już przy rynku dębnickim, przy ulicy Bałtyckiego, malutki hotelik, gdzie wcześniej mieszkała ciotka Karola Wojtyły. O tym najsłynniejszym tutaj mieszkańcu Dębnik opowiem jeszcze. Dębniki do czasu Wielkiego Krakowa i projektu prezydenta Juliusza Leo stanowiły niezależną gminę wraz z Rybakami. I tutaj ulica Ogrodowa, to była dawna nazwa ulica Ogrodowa, obecnie ulica Różana. I tutaj na rogu znajdował się swego czasu żydowski dom modlitwy, dalej przy ulicy jeden, pod numerem jedenastym Tyranowski, duchowy przywódca Karola Wojtyły, mieszkał. W tej części zainspirował go do studiów teologicznych. A tu oto przy rynku dębnickim numer siedem na trzecim piętrze mieszkał Feliks Nowowiejski. O ten przyjaciel Paderewskiego całą skomponował rotę do słów, e, oczywiście do słów Marii Konopnickiej. Tu właśnie z widokiem na Wawel jego mieszkanko na trzecim piętrze. W tle ulica Różana, a my taki mamy rzut oka na pusty obecnie plac targowy na rynku dębnickim. I kolejna kamienica pod nietoperzem, to tam właśnie twórca słynnej hymnu Białej Gwiazdy klubu Wisła właśnie urodził się i stworzył ten słynny utwór Jak długo pod Wawelem. Widzimy tutaj nietoperza, a sąsiednia kamienica numer pięć, rynek dębnicki, sowa w, w locie. To jedna z najstarszych kamienic dębnickich z końca dziewiętnastego wieku. Jestem wciąż na rynku dębnickim, wylot w kierunku Wawelu i w czasach nazistowskich tam Hans Frank, generalny gubernator, chciał stworzyć nowy, nowe wzorcowe miasto na wschodzie, wschodnią Norymbergę. Zatrudnił Huberta Rittera, który wykonał plan przesiedlenia Polaków z Dębnik, splantowania całego terenu. To dokładnie tu, gdzie stoję, miała być Festhalle, czyli arena do różnorakich imprez sportowych. Na szczęście nie udało się tego zrealizować. Właśnie to powiedzenie Krzyżanowskiego jest znaczące, aby ten kościół ochronił też i przed wojną.
Jesteśmy przy ulicy Tynieckiej siedem. Tutaj tajemnicza willa rodziny Komornickich, później Götz-Okocimskich. Ważny jest ten tympanon u samej góry zrobiony przez słynnego architekta Krakowa Adolfa Szyszko-Bohusza, pokazujący Minerwę. Proszę, patronkę rzemiosła, sztuki, artystów. Taka tajemnicza willa. Tu przy skrzyżowaniu z ulicą Skwerową taki piękny herb, tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy rok pokazany i to twórca kolejki na Górę Parkową w Krynicy sobie mieszkał. I tu jesteśmy przy sławnym domu przy Tynieckiej dziesięć. Tu Karol Wojtyła jako student Wydziału Filozoficznego Uniwersytetu Jagiellońskiego mieszkał, a później w czasach okupacji jako w tajnych teatrze rapsodycznym, udzielając się również dwa pokoje z kuchnią, bardzo skromne, tu zmarł jego ojciec, później przybył do niego Mieczysław Kotlarczyk wraz z żoną. Jestem przy ulicy Szwedzkiej dziesięć, to dla upamiętnienia dawnych wałów z czasów właśnie potopu szwedzkiego. Była to później droga rokadowa w czasach austriackich i tutaj pod numerem dziesiątym mieszkał Wincenty Lutosławski, wybitny filozof, filantrop, dobrodziej, członek wolnomularski i, i tutaj stworzył tak zwaną właśnie literatur, literacką ideę funkcjonowania państwa. Był zagorzałym abstynentem, abstynencja od tabaki, alkoholu, hazardu bądź rozpusty. Stworzył też, twórcą był pierwszej jogi, szkoły jogi w Polsce, a tu pod numerem dwunastym po wypadku rowerowym przy rondzie matecznym w czasie okupacji, tutaj Jan Paweł drugi jadąc, wtedy jeszcze student, pedałując przez koło ronda matecznego, został potrącony przez niemiecką ciężarówkę, krwawił ciężko, to był dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Niemiecki oficer udzielił mu pomocy i za udzielenie właśnie pomocy niearyjczykowi został rozstrzelany ten właśnie niemiecki oficer. Do tej pory nie, nie znamy jego nazwiska. I dwa miesiące później właśnie przebywał, te dwa miesiące czasu właśnie przebywał Karol Wojtyła w tym domu, tu przy ulicy Szwedzkiej dwanaście. To było też miejsce spotkań aktorów, malarzy, filantropów przed wojną. Także taki szybki przelot przez Dębniki. Wiem, że jest jeszcze multum innych ciekawostek w tym miejscu. Będą kontynuowane programy jeszcze. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, subskrypcję, polecanie mojego kanału. Trzymajcie się, miłego tygodnia.